Nasza firma zajmuje się produkcją dodatków paszowych dla bydła, trzody, drobiu, dodatków do zakiszania. Dodatki paszowe są bardzo ważne, ponieważ uzupełniają nam całą dawkę żywieniową. Tutaj znajdziemy rozwiązania na różnego rodzaju problemy, uzupełnienia, preparaty przeciwbiegunkowe, zakwaszacze, preparaty też naturalne, ziołowe, które przede wszystkim zwalczają biegunki, zakwaszają organizm, stabilizują pH na całej długości przewodu pokarmowego, zmniejszają śmiertelność tych zwierząt, no i też przeciwdziałają różnego rodzaju problemom, z którymi spotykamy się przy hodowli, czyli tak jak na przykład przy ketozie musimy tutaj zapewnić odpowiednią dawkę energetyczną, stawiamy wtedy na glicerynę, glikol, witaminy z grupy B, wtedy mamy fajny strzał na ketozę, preparaty buforujące na kwasicę żwacza, mamy też drinki poporodowe różnego rodzaju, pujła, wlewki. Przede wszystkim tak zwane słodkie glikole, czyli preparaty energetyczne na ketozę, to myślę jest nasz taki jeden z mocniejszych produktów, oraz zakwaszacze, z czego naprawdę słyniemy tutaj od 15 lat na polskim rynku, działamy z zakwaszaczami. Jesteśmy, myślę, tutaj dosyć mocnym graczem, jeżeli chodzi o zakwaszacze. Cała gama produktów, także teraz dosyć innowacyjny zakwaszacz ziołowy, czyli zakwaszacz z wyciągami z czosnku, ekstraktami ziołowymi, który nie tylko działa jako zakwaszacz, ale też pomaga przy odporności, zapobiega kaszlowi, co jest teraz też w tym okresie szczególnie tutaj jest szczególnym zagrożeniem. Mamy zakiszacze zarówno biologiczne, czyli na bazie bakterii kwasu mlekowego. Są to duże szczepy tych bakterii, tak więc namnażanie ich jest naprawdę bardzo duże. Ma to bardzo dobry wpływ na kiszonkę, na jakość kiszonki, na proces fermentacji i na to, żeby ta kiszonka nam się nie psuła. Mamy również zakiszacze chemiczne, czyli oparte na kwasach. Są też produkty, które zapobiegają grzaniu się kiszonki, co też jest częstym problemem. Na samym końcu polewamy, opryskujemy pryzmę naszym preparatem Thermosil, który zabezpiecza właśnie przed grzaniem. Wiadomo, kiszonka się grzeje, potem się psuje. Nie stawiamy generalnie na profilaktykę, czyli lepiej właśnie zapobiegać, niż potem leczyć, wzywać weterynarza, przepłacać tak naprawdę.